Ale zapewne się przydadzą.
To może się przydać.
Co to jest? E, nie wiem. <laughs> Stać się na projekt badawczy, amunicja do broni ciężkiej. Wow! Co ciekawe. To jest coś nowego. Dobra, tam mamy iść. Aha, tam byliśmy, tak? Tak, dobrze. No to idziemy tam w takim razie. Trochę biegiem. Zapisik. I jedziemy.
Potwory wracają. Mechy obronią. Bezpieczne przed rojami. Trzeba się kryć. Żadnych potworów, żadnych rojów.
Mm, zwariował. <laughs>
Witor?
Nie ma Witora. Nie tutaj. Roje nie znajdą. Nadchodzą potwory. Trzeba się kryć.
Nikt cię już nie skrzywdzi.
On cię chyba nie słyszy, pani komandor.
Trzeba się ukrywać. Trzeba się ukrywać. Mechy obronią.
A. Dobra, teraz użyłam prawości chyba. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Jesteś człowiekiem. Gdzie się ukryłaś? Jakim cudem cię nie znaleźli?
Kto nas nie znalazł?
Te potwory, roje, wszystkich zabrały.
Nie jesteśmy rozbitkami, dopiero co tu przybyliśmy.
Nie wiecie. Nie widzieliście. Ja wszystko widzę.
Wygląda jak nagrania z kamer. Musiał to ręcznie zmontować.
Co to jest do diabła?
Boże, to chyba zbieracz!
Co? Jaki zbieracz?
To jakiegoś rodzaju obcy?
To gatunek zza przekaźnika Omega cztery. Niewielu ludzi osobiście spotkało jego przedstawiciela.
Z reguły posługują się pośrednikami, łowcami niewolników, najemnikami. Ich powiązania ze żniwiarzami mogłyby wyjaśnić los kolonii.
Mhm.
Zbieracze dysponują zaawansowaną technologią. Mogą unieruchomić całą osadę.
Roje poszukiwaczy. Nikt się nie ukryje. Poszukiwacze cię znajdą, unieruchomią, potem zabiorą cię potwory.
No.
Dlaczego zbieracze nie porwali ciebie?
Roje mnie nie znalazły. Potwory nie wiedziały, że tu jestem.
Zbieracze nie słyną z dbałości o szczegóły. Może skafander zamaskował go przed ich czujnikami.
Albo wykorzystywali technologię przeznaczoną do wyszukiwania ludzi. Do tej pory celami ataków były tylko ludzkie kolonie.
Hmm.
Opowiedz mi o tych rojach.
Tak cię znajdują. Chmury poszukiwaczy, maszyny jak malutkie owady. Dostają się wszędzie, znajdują cię. Potem cię żądlą, unieruchamiają.
Coś jakby miniaturowe sondy. Szukają ofiar, które unieruchamiają polem zastoju lub toksyną paraliżującą.
Wow. Mądre to. <laughs>
Chcę się dowiedzieć więcej o zbieraczach.
Nikt za dużo o nich nie wie. Występują tak rzadko, że wielu kwestionuje nawet ich istnienie.
Ważniejsze jest pytanie, dlaczego porywają ludzkich kolonistów? O co im chodzi?
Może człowiek iluzja to ustali.
Hmm. No dobra.
Co się stało potem?
Potwory zabrały ludzi na statek i sobie poszły. Statek odleciał, ale wrócą tu po mnie. Nikt nie ucieknie.
Raczej nie wyciągniemy z niego nic więcej, pani komandor.
Mhm.
Dziękujemy za rozmowę, bardzo nam pomogłeś.
Badałem je. Potwory. Roje. Nagrywałem na moim omnikluczu. Dużo odczytów. Elektromagnetyzm. Ciemna energia.
Musimy dostarczyć te informacje człowiekowi iluzji. Bierzcie Quarianina i wezwijcie prom.
Co? Witor jest ranny! Potrzebuje leczenia, a nie przesłuchania!
Nie zrobimy mu krzywdy. Musimy się dowiedzieć, czy wie coś jeszcze. Oddamy go bez uszkodzeń.
Już raz próbowaliście nas zdradzić. Jeśli go wam oddamy, nigdy nie zdobędziemy potrzebnych informacji.
Praza był idiotą i zapłacił za to wraz ze swoimi ludźmi. Możecie pobrać dane z Omniklucza Witora. Proszę tylko, żebyś pozwoliła mi go zabrać.
Hmm. Ojej, Tali, no. <laughs> Co ja mam ci powiedzieć? Nie podoba mi się to. Ja muszę tak wybierać. Hmm. Może Tali dołącz do nas?
Nie musisz stąd zabierać Witora. Moglibyśmy współpracować, jak za dawnych lat.
Chciałabym, ale nie mogę. Mam własną misję. Zbyt ważną, żebym mogła ją porzucić. Nawet dla ciebie. Po wszystkim, jeśli nadal będę żyła, zobaczymy, co się stanie.
Co to za misja?
Brzmi niebezpiecznie. Co robisz?
Cerberus nie powinien się o tym dowiedzieć. Cel znajduje się w przestrzeni getów. Już samo to wiele mówi.
Dobra, no to niech se Tali zabierze tego Witora. Nie chcę mieć że jej, żeby się kurczę na mnie obraziła czy coś. <laughs>
Przeżył wstrząs. Potrzebuje opieki medycznej. Tali przekaże nam dane z jego omniklucza i zabierze go do flotylli.
Rozumiem, pani komandor.
Dziękuję, Shepard. Cieszę się, że to ty wciąż wydajesz rozkazy. Powodzenia! Dam znać, jeśli dowiem się czegoś, co może się wam przydać.
Gotowi do odlotu.
No. Oj, Tali, Tali. Kiedy spotkamy kogoś jeszcze? <laughs>
Shepard, dobra robota na pochodzie wolności. Quarianie przekazali nam dane z rozmowy z Witorem. Nic nowego, ale biorąc pod uwagę naszą historię, to zaskakująco przyjazne działanie. Stosujemy różne metody, nie mogę jednak kwestionować twojej skuteczności.
Hmm. No właśnie, dobrze jest mieć przyjaciół.
Przyszło ci do głowy, że czasem można zachować się miło?
Dyplomacja jest świetna, kiedy funkcjonuje. Gorzej, kiedy wszyscy uznają cię za zagrożenie. Co ważniejsze, potwierdziłaś, że za porwaniami stoją zbieracze.
Hmm, kim oni są?
Powiedz, co wiesz o tych zbieraczach.
Okresowo przybywają do układów Terminusa w poszukiwaniu wydawałoby się nieistotnych przedmiotów czy okazów. W zamian przekazują z reguły swoją technologię. Po dokonaniu transakcji znikają tak szybko, jak się pojawili. Wracają poza nieujęty na mapach przekaźnik Omega cztery. To pierwszy dowód na bezpośrednią agresję zbieraczy.
Hmm.
Dlaczego przekaźnika Omega cztery nie ma na mapie? Co o nim wiemy?
Tylko tyle, że nie powrócił jeszcze żaden korzystający z niego statek. Zakładamy, że na okręty zbieraczy reaguje inaczej, pozwalając im na bezpieczną podróż. Jeśli potrafią manipulować przekaźnikami, to tylko potwierdza tezę o ich powiązaniach ze żniwiarzami.
Jak myślisz? Dlaczego skoncentrowali się na ludziach?
Jeśli są agentami żniwiarzy, to powodów może być wiele. Ludzkość odegrała ogromną rolę w zniszczeniu suwerena. Może to wystarczyło, żeby ściągnąć na nas ich uwagę. Bardziej mnie martwi, czemu zadają sobie trud porywania kolonistów. Dlaczego ich nie zabijają, kiedy już są sparaliżowani?
Bo chcą zrobić z nich zombie! Nasze ulubione zombiaczki.
Co na tych transakcjach zyskują zbieracze?
Nie są zbyt wylewni, jeśli chodzi o swoje motywy. Z reguły wyszukują gatunki z rzadkimi mutacjami genetycznymi czy wadami. Płacą ogromne kwoty najemnikom i łowcom niewolników za zdobywanie takich okazów. A potem odlatują. Nigdy wcześniej nie atakowali jednak konkretnego gatunku. No i brali po kilkadziesiąt okazów, nie dziesiątki tysięcy.
<laughs> Ale on ma coś w oczach. Może ma jakieś takie sztuczne oczy.
<laughs> Dobra. Um.
Ukrywasz coś przede mną. Skąd wiesz, że są w to zamieszani żniwiarze?
Wśród danych można znaleźć określone wzory. Rada i Przymierze chcą wierzyć, że koniec suwerena był również końcem zagrożenia ze strony żniwiarzy. Wiemy, że to nieprawda. Nie będę czekać, aż żniwiarze ruszą do boju. Musimy zaatakować pierwsi.
Hmm. No dobra, czyli teraz będziemy pracować dla Cerberusa. I co, przymierze mnie... Nie wiem. A co z przymierzem? Co z radą? Co z... No, z całym światem? <laughs>
Skoro to wojna, potrzebna mi będzie armia. Albo dobra ekipa.
Przygotowałem dla ciebie listę żołnierzy, naukowców i najemników.
O! Fajnie.
Dostaniesz akta najlepszych spośród najlepszych. Możliwe, że niełatwo będzie ich znaleźć i przekonać, żeby do ciebie dołączyli, ale masz wrodzone cechy przywódcze.
Aha. <laughs> Czyli muszę ich jeszcze przekonać.
Będę dalej śledzić zbieraczy i poinformuję cię, kiedy znowu się pojawią. Bądź gotowa.
Dobra, czyli... Właśnie, jesteśmy widmem. Właśnie, i miałam dobrą ekipę. Kurde, co ja mam tu wybrać? <laughs>
Zatrzymaj tę listę. Chcę w ekipie tych, którym ufam. Tych, którzy pomogli mi w walce z Sarenem.
Od tego czasu minęły dwa lata. Większość z nich zajęła się czymś innym lub służy komu innemu.
Hmm. O, właśnie, możemy się dowiedzieć o każdym z nich. Fajnie.
Gdzie jest Kaidan Alenko?
Wciąż służy w przymierzu. Dostał chyba awans.
Wow.
Jego akta są zaskakująco dobrze utajnione.
O kurczę. <laughs>
Gdzie jest Urdnot Wrex?
Powrócił na Tuczankę, której nie opuszcza od ponad roku.
Hmm.
Usiłuje zjednoczyć krogańskie klany.
O, ciekawe. <laughs> Tali to już w sumie wiemy, ale...
Co stali? Pomogła nam już na pochodzie wolności.
Tego się nie spodziewałem. Muszę zebrać więcej danych, zanim coś postanowię.
<clears throat> Dobra.
Gdzie jest Garrus Vakarian?
Turianin zniknął kilka miesięcy po ogłoszeniu twojej śmierci. Nawet nam nie udało się go znaleźć.
O kurczę. No ciekawe. <laughs> No Liara, nasza ukochana.
Gdzie jest Liara T'Soni?
Na Ilium. Według moich informacji pracuje dla handlarza cieni. W takim wypadku nie można jej zaufać.
O! Dla handlarza cieni. No ja nie mogę! Co się z tymi ludźmi stało? Kurde, wszyscy przeszli na ciemną stronę mocy, czy co? Bu!
Rozumiem, są niedostępni.
Ty tu dowodzisz, Shepard. Dostaniesz, czego ci trzeba.
Ale my jesteśmy widmem.
Nadal jestem widmem. Może zdołam przekonać do pomocy Radę.
Spróbuj, jeśli sądzisz, że zdołasz ich przekonać. Pamiętaj tylko, że długo cię nie było. Wszystko się pozmieniało.
Hmm. Nie, no nie podoba mi się to, że mnie tak długo nie było i mam pracować dla Cerberusa, bo muszę. Co to ma być w ogóle? <laughs> Będzie bunt. No dobra, no to...
Ty zajmij się zbieraczami, ja zadbam o gotowość mojej ekipy.
Dobrze. Dwie sprawy, nim odejdziesz. Po pierwsze, odszukaj na Omedze Mordina Solusa. To salariański naukowiec, geniusz. Nasze informacje wskazują, że wie, jak przeciwdziałać rojom poszukiwaczy.
Aha. A druga sprawa?
Brzmi nieźle. Co jeszcze?
Znalazłem dla ciebie pilota. Spodoba ci się, podobno jest jednym z najlepszych. Kimś, komu możesz zaufać.
Jeee, Joker! On chodzi!
Pani komandor, jak za dawnych lat.
Czy to ty, Joker?
I kto to mówi? Widziałem, jak wylatujesz w próżnię.
Miałam farta, choć nic za darmo. Jak tu trafiłeś?
Bez ciebie wszystko się posypało. Wszystkie sprawy, które ruszyłaś. Rada chciała tylko, żeby zniknęły. Załogę podzielono, akta ukryto, a mnie uziemiono. Przymierze odebrało mi jedyną ważną dla mnie rzecz. Wstąpiłem do Cerberusa.
Ufasz człowiekowi iluzji?
Nie ufam nikomu, kto zarabia więcej ode mnie. Ale nie są źli do cna. Tobie uratowali życie, mnie pozwolili latać. No i jeszcze to. Powiedzieli mi dopiero wczoraj.
Co? Co, co? Jeee, mamy Normandię nową. Jaka lśniąca i piękna i błyszcząca. Czyściutka. <laughs> S R dwa. No, ładnie, ładnie. Czyli Jokera żeśmy dostali z powrotem. Fajnie. Przynajmniej jedna przy-, przyjazna twarz z jedynki. Oprócz Tali, ale Tali nie będzie z nami, więc...
Miło wrócić do domu, prawda, pani komandor?
Trzeba ją będzie nazwać.
<laughs> Fajnie, fajnie. Normandii.